Jeżeli jesteś frankowiczem i przed tobą jest twoja pierwsza rozprawa sądowa, podczas której masz być przesłuchany i obawiasz się tego, jak wygląda sala sądowa, czego się spodziewać, o co zapyta cię sąd, to w tym materiale uzyskasz odpowiedzi na wszystkie swoje pytania i wątpliwości. Podczas dzisiejszego spotkania opowiemy sobie o tym, czy ten pełnomocnik na sali sądowej jest w ogóle potrzebny. Powiemy sobie również, jak wygląda rozprawa sądowa, czy ona zawsze musi się odbywać w budynku sądu, czy może odbyć się również zdalnie. Powiemy sobie, jak wygląda sala sądowa, czy jest się faktycznie czego obawiać i jak wygląda samo przesłuchanie, czyli o co może zapytać sąd, o co może zapytać pełnomocnik drugiej strony. Przechodząc do kwestii pełnomocnika na sali sądowej, czy my w ogóle potrzebujemy tego pełnomocnika? Wydawać by się mogło, że sprawy frankowe są już na takim etapie zaawansowania, że powinny wygrywać się same, że ten pełnomocnik nie jest potrzebny. Jednak pamiętajmy, że sala sądowa to dla większości z nas jest środowisko obce, pełne powagi, sędzia jest w todze, w łańcuchu z orłem, czujemy się tam nie do końca komfortowo i możemy zapomnieć nawet odpowiedzi na takie podstawowe pytania jak to, ile mamy lat, czy gdzie zamieszkujemy. I właśnie pełnomocnik jest po to, żebyśmy czuli się komfortowo, żeby czuwał nad przebiegiem tego postępowania w sytuacji, kiedy my jako klienci stracimy nerwy, żeby pełnomocnik mógł na tym zapanować, no pewnymi pytaniami nawet nas wyprowadzić na właściwe tory. O czym musimy pamiętać? Gospodarzem postępowania sądowego zawsze jest sędzia prowadzący sprawę. To sędzia decyduje o tym, w jakiej kolejności będą podejmowane dane czynności, jak będzie wyglądało przesłuchanie, jakie pytania będą zadawane, czy sąd dopuści konkretne pytanie, czy nie. To w takim razie, jeżeli gospodarzem postępowania jest sąd, to jakie możliwości ma działania pełnomocnik na rozprawie? Przede wszystkim pełnomocnik ma czuwać właśnie nad prawidłowym przebiegiem postępowania. Jeżeli pełnomocnik drugiej strony, w naszym przypadku banku, zadaje pytania powtarzające się, nie dotyczące sprawy, czy mające na celu zdenerwowanie klienta, to właśnie pełnomocnik nasz może zawnioskować o to, żeby pytanie zostało przez sąd uchylone i to sędzia decyduje, czy strona musi odpowiedzieć na takie pytanie, czy nie. Bardzo często może nam się wydawać, że jeżeli nasz pełnomocnik niedużo mówi na rozprawie, nie zadaje dodatkowych pytań, to odbieramy to, że jest bierny. Nic bardziej mylnego. Pełnomocnik, czuwając właśnie nad prawidłowym przebiegiem postępowania, słucha pytań zarówno sądu, jak i drugiej strony i dba o to, żeby te pytania się nie powtarzały, żeby to pytania były właściwe, dotyczące sprawy, no i żeby sędzia oczywiście nas jako pełnomocników nie upominał, że pytanie było zbędne czy niewłaściwe. Przejdziemy teraz do formy rozprawy. Czy ona zawsze musi odbyć się na sali sądowej, czy może odbyć się zdalnie? Tu należy sięgnąć historią do czasów sprzed pandemii COVID-19, kiedy to wszystkie rozprawy odbywały się wyłącznie stacjonarnie. Pandemia wymusiła jednak i na sądach, i na pełnomocnikach, i na stronach częściowo formę zdalną. Sądy zyskały możliwość przeprowadzania rozpraw w formie zdalnej i faktycznie w tym czasie Pandemii znacząca część rozpraw odbywała się zdalnie. Natomiast 14 marca 2024 roku zmieniły się przepisy procedury cywilnej i od tego momentu mamy do czynienia z możliwością wyznaczenia rozprawy zdalnej tzw. z urzędu lub rozprawy zdalnej na wniosek. Czym one się różnią? Jeżeli mówimy o rozprawie zdalnej z urzędu, to jest to uregulowane w artykule 151 paragrafie 2 Kodeksu Postępowania Cywilnego. Sąd może wyznaczyć rozprawę zdalną, jeżeli zagwarantuje to pełną ochronę praw procesowych stron i prawidłowy tok postępowania. W takiej sytuacji na sali sądowej znajduje się sędzia i protokolant, natomiast pozostałe osoby co do zasady znajdują się poza budynkiem sądu. O tym, że rozprawa zdalna jest wyznaczona z urzędu, dowiadujemy się czy to z zawiadomienia, czy z wezwania sądu. Sąd od razu wskazuje, że rozprawa odbędzie się w formie zdalnej i najczęściej otrzymujemy od razu do niej link. Natomiast jeżeli mówimy o rozprawie zdalnej na wniosek, to jest to również uregulowane w Kodeksie Postępowania Cywilnego, artykule 151 paragraf 3. I w takiej sytuacji, jeżeli otrzymamy zawiadomienie o rozprawie lub wezwanie na tą rozprawę, w której jest wskazane, że rozprawa odbędzie się w konkretnym dniu, o konkretnej godzinie na danej sali w budynku sądu, to w terminie 7 dni od otrzymania takiego zawiadomienia bądź wezwania możemy jako strona złożyć wniosek o przeprowadzenie rozprawy w formie zdalnej. Co istotne, o tym, w jakiej formie ostatecznie odbędzie się rozprawa, zawsze decyduje sędzia. Czyli nawet jeżeli my złożymy wniosek o przeprowadzenie rozprawy w formie zdalnej, sąd może się nie zgodzić. I jakie są różnice pomiędzy rozprawą zdalną a rozprawą stacjonarną? Przede wszystkim przy rozprawie zdalnej zarówno uczestnicy postępowania poza sędzią i protokolantem znajdują się poza budynkiem sądu, najczęściej przed ekranem własnego monitora. I tu konieczne jest posiadanie odpowiedniego sprzętu. Musi być to komputer wyposażony zarówno w mikrofon, jak i w kamerę. Co do zasady teraz większość laptopów posiada te wymagania sprzętowe, więc praktycznie każdy z nas może wziąć udział w takiej rozprawie zdalnej. Natomiast przy rozprawie stacjonarnej wszyscy uczestnicy postępowania, czyli zarówno sędzia, protokolant, strony, pełnomocnicy, jak i świadkowie, znajdują się na sali sądowej, no i nie jest konieczne posiadanie żadnego sprzętu. Natomiast jakie są podobieństwa pomiędzy tymi dwoma formami rozpraw? Oczywiście zarówno i przy rozprawie zdalnej, jak i stacjonarnej należy odpowiednio się zachowywać stosownie do powagi sali sądowej. Należy również zadbać o odpowiedni strój, a w przypadku rozprawy zdalnej o to, żebyśmy mieli odpowiednie otoczenie. Zajrzyjmy teraz na salę sądową, zarówno tą stacjonarną, jak i zdalną, żeby zobaczyć, jak wygląda, jak się zachować przy konkretnej formie rozprawy, a chociażby to, gdzie usiąść, z której strony od sądu. Tu widzimy na zdjęciu, jak wygląda sala sądowa stacjonarna. Oczywiście na głównym miejscu jest sędzia, obok niego siedzi protokolant. Na prawo od sądu znajduje się powód, czyli strona, która inicjuje postępowanie. Najczęściej będzie to kredytobiorca frankowy. Po lewej stronie od sądu znajduje się pozwany, czyli pełnomocnik banku. Jest również miejsce do przesłuchania na środku i czasami na salach sądowych znajduje się miejsce dla publiczności. Jeżeli jesteśmy Powodem, czyli jako kredytobiorca wytoczyliśmy powództwo, siadamy oczywiście po prawej stronie od sądu, a jeżeli mamy wątpliwości, no to najlepiej usiąść na sali, tam gdzie siada nasz pełnomocnik. Jeżeli chodzi o połączenie zdalne, to tu widzimy, jak wygląda takie okienko oczekiwania na połączenie z rozprawą zdalną. Tu oczywiście należy wpisać swoje imię i nazwisko, tak żeby sędzia widział, z kim ma do czynienia. Jeżeli widzimy takie okienko i długo nie dochodzi do połączenia, a nasza godzina rozpoczęcia rozprawy już minęła, to warto mieć zarówno telefon do sądu, jak i telefon do swojego pełnomocnika, żeby skontaktować się i dopytać, czy być może jest jakieś opóźnienie, czy jednak występują problemy techniczne. A skąd w ogóle mamy wiedzieć, czy my musimy stawić się na rozprawie? W postępowaniu cywilnym mamy do czynienia z dwoma rodzajami informacji o rozprawie. Jedno z nich to jest zawiadomienie, które najczęściej otrzymuje pełnomocnik strony, czyli informacja o tym, że rozprawa odbędzie się w danym dniu o konkretnej godzinie i oczywiście w jakiej formie, tak żeby pełnomocnik wiedział o tym, że taki termin się odbędzie, że należy się stawić. W zawiadomieniu sąd zaznacza, że stawiennictwo nie jest obowiązkowe. Natomiast jeżeli jesteśmy stroną i otrzymamy drugi rodzaj pisma, czyli wezwanie na rozprawę, to oczywiście również mamy w nim informację o tym, gdzie i kiedy odbędzie się ta rozprawa, natomiast znajduje się tam dopisek, że stawiennictwo wzywanej strony, czyli nas jako frankowicza, jest obowiązkowe. W takiej sytuacji oczywiście musimy jako strona do sądu się stawić. Jeżeli dojdzie do takiej sytuacji, kiedy w danym dniu zachorujemy i nie możemy stawić się w sądzie, oczywiście jest możliwe usprawiedliwienie swojej nieobecności. Należy najlepiej skontaktować się ze swoim pełnomocnikiem, poinformować go o tym fakcie i to pełnomocnik usprawiedliwi naszą nieobecność, bądź jeżeli to nastąpi z wyprzedzeniem na kilka dni przed rozprawą, no to jest możliwość zawnioskowania do sądu, żeby taki termin się nie odbył. Oczywiście, jeżeli w terminie wyznaczonej rozprawy mamy już swoje inne plany, na przykład wyjazd na wakacje, też należy o tym jak najszybciej poinformować pełnomocnika, żeby pełnomocnik zawiadomił o tym sąd i wtedy sąd powinien wyznaczyć inny termin rozprawy albo na ten termin już wyznaczony zaplanować przeprowadzenie innych czynności, tak żeby stawiennictwo nas jako strony nie było konieczne. A jak się przygotować do rozprawy? Niezależnie od tego, czy jest to rozprawa w formie zdalnej, czy też stacjonarnej, pamiętajmy o tym, żeby to był odpowiedni ubiór licujący z godnością sądu. W sytuacji, kiedy jest to forma zdalna, musimy zadbać również o to, żeby to było odpowiednie otoczenie, czyli żeby za naszymi plecami nie znajdowały się nieodpowiednie elementy, na przykład wiszące ubrania, czy też plakaty. Najlepiej, żeby była to jednolita ściana. Pamiętajmy o tym, żeby mieć ze sobą dowód tożsamości. Najlepiej, żeby to był dowód osobisty w formie fizycznej, natomiast sądy honorują również dowód osobisty okazywany w aplikacji. Należy przypomnieć sobie również jak najwięcej szczegółów dotyczących naszej sprawy, czyli o co w ogóle wnosimy do sądu, o co toczy się sprawa, czego tak naprawdę żądamy od tej drugiej strony. Oczywiście, jeżeli o tym nie pamiętamy, coś nam umknęło w stresie, porozmawiajmy ze swoim pełnomocnikiem. Zawsze przed rozprawą należy skontaktować się ze swoim pełnomocnikiem i omówić z nim to, czego możemy się spodziewać. Natomiast jak się zachować na sali sądowej? Pamiętajmy, że w trakcie rozprawy odzywamy się tylko i wyłącznie wtedy, kiedy jest to na wyraźne polecenie sądu. Nie rozmawiamy w trakcie rozprawy Z innymi uczestnikami postępowania, nie komentujemy wypowiedzi innych stron czy też świadków, nawet jeżeli w naszej ocenie te wypowiedzi są nie do końca właściwe czy też nie do końca zgodne z prawdą. W takiej sytuacji należy zawnioskować, żeby sąd udzielił nam głosu i to będzie ten moment, kiedy będziemy mogli wyrazić swoje wątpliwości. Odpowiedzi udzielamy zawsze w stronę sądu, zwracając się Wysoki Sądzie albo proszę sądu. Nawet jeżeli pytania zadaje nasz pełnomocnik albo pełnomocnik drugiej strony, odpowiedzi nasze na pytania są kierowane do sądu. Podczas rozprawy nie korzystamy z żadnych notatek własnych. Istotne jest to, żeby podczas rozprawy sądowej mówić o tym, co się wie, co się pamięta. Natomiast korzystanie z takich notatek może być odebrane czy przez sąd, czy przez drugą stronę jako to, że zostaliśmy do tego przygotowani i to, co mówimy, nie do końca jest zgodne z prawdą. Także polegamy na swojej pamięci i tu rolą pełnomocnika jest to, że jeżeli my o czymś zapomnimy, czegoś nie dopowiemy, a pełnomocnik wie o tej okoliczności, to właśnie rolą pełnomocnika jest to, żeby dopytać nas o te rzeczy i naprowadzić na odpowiedni tok myślenia. To, co jest istotne, oczywiście na sali sądowej należy zachować powagę, więc wyciszamy lub wyłączamy telefon. Oczywiście w przypadku formy zdalnej najlepiej jest ten telefon wyciszyć w razie, gdyby doszło do jakiegoś problemu technicznego, żebyśmy mieli możliwość szybkiego kontaktu, czy to z sądem, czy też z naszym pełnomocnikiem. Przejdziemy teraz do przesłuchania przed sądem, czyli jakich pytań może spodziewać się frankowicz na rozprawie. Zawsze na każdej rozprawie, niezależnie od tego, czy dotyczy ona kredytu frankowego, czy każdej innej sprawy cywilnej, sędzia zaczyna od tak zwanych informacji wstępnych, czyli pyta nas o imię i nazwisko, stan cywilny, wiek, miejsce zamieszkania, wykonywany zawód i pyta, czy byliśmy karani za składanie fałszywych zeznań. Oczywiście tu odpowiadamy jak na każde inne pytanie sądu, zgodnie z prawdą, zgodnie ze stanem rzeczywistym. No i następnie sąd przechodzi do przesłuchania. Tu w zależności od tego, jaką metodę przyjmie sąd, możemy się spotkać z takimi formami, gdzie sędzia najpierw daje czas na tak zwaną swobodną wypowiedź, czyli zadaje bardzo ogólne pytanie, co jest w sprawie panu, pani wiadomo, albo proszę powiedzieć, jak wyglądało zawieranie umowy kredytu i jak ta umowa była wykonywana. To jest wtedy ten moment, kiedy my możemy powiedzieć to, co chcemy przekazać od siebie i oczywiście jeżeli czegoś nie dopowiemy, no to przychodzi czas na szczegółowe pytania. Następnie pytania zadaje nasz pełnomocnik jako strony powodowej, a na końcu pełnomocnik banku. Inni sędziowie samodzielnie zadają pytania bardzo szczegółowo i tak naprawdę potrafią wyczerpać całość materiału, także pełnomocnicy już de facto nie mają o co dopytać, a niektórzy sędziowie w ogóle rezygnują z zadawania pytań, oddając w tym zakresie inicjatywę pełnomocnikom stron. Natomiast jakie są najczęściej występujące pytania podczas rozprawy frankowej? Zazwyczaj pytania dotyczą tego, jaki był cel kredytu, na co przeznaczono środki z kredytu, dlatego że to ma zweryfikować, czy nasz kredyt był przeznaczony na cele konsumenckie, ponieważ pamiętajmy, tylko konsumenci mogą skorzystać z ochrony przewidzianej w dyrektywie 93/13. Zdarzają się pytania, czy jako frankowicze mieliśmy zdolność na zaciągnięcie kredytu w złotówkach, czy w ogóle taki kredyt był nam proponowany, czy być może bank nam pokazywał symulację, jak będą wyglądały raty kredytowe, czy nasze saldo zadłużenia przy jednym i przy drugim kredycie. Zazwyczaj padają też pytania, jakie informacje zostały nam jako stronie przekazane przed zawarciem umowy kredytu przed podpisaniem, czy mieliśmy w ogóle możliwość zapoznania się z treścią tej umowy, czy mieliśmy możliwość wpływu na treść tej umowy, czy był to gotowy wzorzec ze strony banku. No i najczęściej zadawane też pytanie dotyczy tego, czy jako strona, jako kredytobiorca wiemy, jakie są skutki stwierdzenia nieważności naszej umowy kredytowej. Co w sytuacji, jeżeli o czymś zapomnimy na sali sądowej, bo tak jak powiedzieliśmy, sprawa sądowa i sala sądowa powodują bardzo duży stres u osób, które nie znajdują się tam na co dzień. I tu pamiętajmy, żeby zachować trzy takie zasady w pamięci. Nie szukać odpowiedzi na siłę. Lepiej jest odpowiedzieć, że czegoś się nie pamięta albo nie wie i należy słuchać pytań swojego pełnomocnika, bo to pełnomocnik jest na sali sądowej z nami po to, żeby właśnie dopytać o te okoliczności, które gdzieś nam z pamięci w trakcie tego stresu umknęły. Nie ulega wątpliwości, że rozprawa sądowa dla osoby, która nie zajmuje się tym zawodowo, zawsze będzie ogromnym stresem i żaden materiał nie jest w stanie rozwiać wszystkich wątpliwości. Dlatego jeżeli masz dodatkowe pytania dotyczące rozprawy sądowej, zadaj je proszę w komentarzu.